Wszystkim dzisiaj e, będę wam pokazywać moje, jakby z moimi rodzicami zakupy z Pepco. Wczoraj w ogóle ten i chciałam wam pokazać ubranka i w ogóle. Ta koszulka też jest z Pepco z wczoraj, więc mogę ją pokazać. Taka Stitch jakby. I kapcie nowe, możecie zobaczyć, tylko oderwałam na metkę już z niej i nakładam ją. I kapcie. Z niektórych ubrań oderwałam metkę, więc jak coś, to nie ważcie. Pierwszym ubrankiem, znaczy drugim, bo tego pokazałam, jest, czekajcie, jest taka jakby koszulka z napisem, taka jakby, mogę wam pokazać, jak chcecie. E, czekajcie. Tak ona wygląda. No, więc no, ona tak wygląda właśnie. Taka z napisem jakby. Mogę wam pokazać z daleka. Tak. O, już widzicie? Mam nadzieję, że tak. Z napisem U S A i tak dalej. No, takie tam. Takie tam. Czekajcie. No. Kolejne, ym, kolejne to są takie skarpety. Takie w panterkę. Takie niebieskie w panterkę. Takie białe tutaj też w panterkę. A tu takie o. No i czarne. Takie bardziej. Tu jak widać. Takie skarpety. Spodnie dresowe. To jest komplet do tej bluzy, co wam pokazywałam. Jak możecie zobaczyć, U S A też. Takie dreso, dresy. Możecie nawet zobaczyć. Takie dresiki. No. Więc no. Jak coś, nie wnikajcie, jak ja składam ubrania. Dobra. Następną rzeczą... O, muszę to Zobacz. Um, taka ta, taka z metką Hello Kitty. Taka bluza z Cinnamorollem, Kuromi, My Melody i Hello Kitty. Taka fajna. Na jesień czy tam na zimę. No nie wnikajcie, jak ja składam te ubrania, błagam was. O Jezu, jak ja złożyłam to. Dobra. Co ja tutaj jeszcze mam? Mam jeszcze z Hello Kitty komplet do tej szarej bluzy, czy tam czarnej. Spodnie szerokie. Te y, ze sznurkami. I tu, o tutaj ma też takie My Melody i tak dalej. Takie duże, szerokie. Ogólnie to ja mam jakieś chyba cztery, że ja mam teraz y, y, mam trzy szerokie spodnie i te plus tamte dresowe, to teraz to będę miała ich chyba z jakieś pięć, no. Bo ja mam e, takie jedne czarne z Kuromi, drugie z Cinnamorollem, takie i trzecie z jeans, jeansy, takie szerokie. Ale kolejne skarpety. Możecie zobaczyć. Różowe, takie czarno-białe. Tutaj z napisami. Tu jest napisany Tenis Club. Nawet sobie możecie zobaczyć. O, widzicie, tu jest napisany Tenis Club. Tu też taki żółty napis. No, a tu takie jakby. No, nawet ładnie. Czy jeszcze coś zostało? Zostało. A! Jeszcze taki długopisik. Tak na rozpoczęcie roku szkolnego. Bo ja to w ogóle będę chodzić do czwartej klasy, jakby ktoś pytał. Więc no, teraz będę do czwartej. No tu jest taka metka. I no. Tu jest Pusheen, jak widzicie. Taki pushinek z gwiazdką. E, tak wygląda w środku. Tutaj takie pushinki też. No ogólnie to ładny, kosztował pięć złotych jak coś. Pepco. No a ja teraz składam z powrotem te rzeczy.
O, no. Więc... Ojej, co rozwaliłam ją chyba. Dobra. Wkładam do torby i skarpety. I no. I to było na tyle z tego odcinka. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Jak Wam się podobało, to dajcie suba i lajka oczywiście. No i no. To był taki mały haul, jakby pokazanie rzeczy, jakich mam ubrań jakby. I mogę Wam pokazać teraz, jakie ja miałam szerokie te spodnie. No tu są te jeansowe. One nie są nowe. Nie są z Pepco, tylko po prostu o, chciałam wam pokazać. Też są szerokie. O tym wam mówiłam właśnie, widzowie. O tych. Więc no. Wsadzę je z powrotem do szafy. Mogę wam pokazać jeszcze, gdzie to jest. O, takie szerokie Kuromi. Mam. I mam też takie z cinnamorolkiem niebieskie. Tu jest Cinnamoroll, jak widzicie, napis. No i no. No i to by było teraz na tyle. Jak wam się podobało, to zostawcie, no wiecie już. To już wam mówiłam, to już nie będę powtarzać tego, ale wiecie, co macie zostawić. I no. No to było teraz, no to, to było teraz wszystko z tego filmiku, więc no. Więc no. I przepraszam, że tak nie nagrywałam trochę tak. No bo wiecie, miałam takie sprawy w ogóle. Więc srajo bajo.